W H O alarmuje, rośnie liczba zakażeń w kolejnej grupie wiekowej. W H O alarmuje, rośnie liczba dzieci zakażonych koronawirusem. W wielu krajach odnotowuje się wzrost zakażeń koronawirusem wśród dzieci, między innymi we Francji, Wielkiej Brytanii, R P A, Kanadzie i Australii. Za główne przyczyny uznaje się bardziej zaraźliwe warianty, jak Delta i Omikron oraz brak szczepień wśród dzieci. W sierpniu i wrześniu COVID dziewiętnaście był szóstą przyczyną zgonów wśród dzieci w wieku od pięciu do piętnastu lat. Obecnie zakażenia dzieci w przedziale wiekowym pięć jedenaście stanowią ponad jedną na dziesięć nowych infekcji. Dzieci i młodzież zwykle wykazują mniej objawów w przypadku zakażenia SARS-C o V dwa i są one łagodniejsze w porównaniu z dorosłymi, a także rzadziej niż dorośli doświadczają ciężkiego przebiegu choroby. Dzieci i młodzież są przez to rzadziej poddawane testom, a zakażenia nie są zgłaszane. Oprócz tego, na co zwraca uwagę Światowa Organizacja Zdrowia W H O, dzieci w wieku poniżej pięciu lat są bardziej narażone na inne choroby, których objawy pokrywają się z COVID dziewiętnaście, takie jak zapalenie płuc i inne wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych, co może prowadzić do błędnej klasyfikacji. Wzrost zakażeń wśród dzieci. Najnowsze dane zgłoszone do W H O pokazują, że dzieci poniżej piątego roku życia stanowiły dwa procent przypadków i zero przecinek jeden procent zgonów związanych z koronawirusem na całym świecie od wybuchu pandemii. W przypadku dzieci w wieku pięć czternaście lat jest to siedem procent przypadków i zero przecinek jeden procent zgonów, a u osób w wieku od piętnastu do dwudziestu czterech lat odpowiednio piętnaście procent i zero przecinek cztery procent przypadków śmiertelnych. W wielu państwach potwierdzono już, że dzieci stopniowo stanowią wyższy odsetek zakażeń. W Stanach Zjednoczonych wraz z pojawieniem się wariantu Delta, od końca czerwca do połowy sierpnia liczba hospitalizacji dzieci i młodzieży zwiększyła się prawie pięciokrotnie, a wśród dzieci poniżej piątego roku życia wskaźnik ten wzrósł dziesięciokrotnie. Analiza Kaiser Family Foundation wykazała, że w sierpniu i wrześniu COVID dziewiętnaście był szóstą przyczyną zgonów wśród dzieci w wieku od pięciu do piętnastu lat. Obecnie zakażenia dzieci w przedziale wiekowym pięć jedenaście stanowią ponad jedną na dziesięć nowych infekcji. W Anglii w ostatnich miesiącach najwięcej infekcji w przeliczeniu na sto tysięcy przebadanych odnotowano w grupie wiekowej od dziesięciu do dziewiętnastu lat. Podobnie w Kanadzie dzieci poniżej dwunastu roku życia były w listopadzie największą grupą wśród zakażonych dwadzieścia procent. Choć stanowią około dwanaście procent całej populacji. Na początku grudnia francuski wskaźnik zapadalności na COVID dziewiętnaście, czyli tygodniowa liczba infekcji w przeliczeniu na sto tysięcy osób, przekroczył trzysta w całym kraju, ale wyniósł aż sześćset pięćdziesiąt dla dzieci w wieku od sześciu do dziesięciu lat, najwięcej od początku epidemii. Z kolei wzrost hospitalizacji dzieci w R P A przypisuje się występowaniu nowego wariantu Omikron. Wzrost odsetka infekcji wśród dzieci nie jest zaskakujący, ponieważ szczepieni są głównie dorośli również dawkami przypominającymi, którzy dzięki temu mniej chorują. Warto zauważyć, że nie wszędzie bezwzględna liczba infekcji u dzieci wzrosła. W australijskiej Nowej Południowej Walii pomimo wzrostu odsetka zakażeń wśród dzieci, liczba infekcji pozostała mniej więcej taka sama przed i po trzy przecinek pięć miesięcznym lockdownie, który zakończył się w październiku. Objawy COVID dziewiętnaście u dzieci w badaniu przeprowadzonym w jednym z najgęściej zaludnionych miast na świecie, Bnei Brak w Izraelu, w którym wszyscy członkowie gospodarstwa domowego mieli kontakt z osobą zakażoną, u dzieci w wieku pięć do siedemnastu lat wykazano o sześćdziesiąt jeden procent, a dzieci w wieku do czterech lat o czterdzieści siedem procent. Mniejsze prawdopodobieństwo zakażenia w porównaniu z osobami dorosłymi mieszkającymi w tym samym domu. Szczegółowy związek między wiekiem a podatnością na infekcję wymaga dalszych badań, zaznacza W H O, dodając, że istnieją dowody na to, że dzieci mogą zarażać innych w mniejszym stopniu niż starsza młodzież i dorośli. COVID dziewiętnaście był początkowo znacznie łagodniejszy u małych dzieci niż u dorosłych, ale wariant Delta doprowadził do wzrostu liczby i nasilenia przypadków pediatrycznych. Gorączka i kaszel są częstymi objawami zarówno u dorosłych, jak i dzieci. Duszności częściej występują u dorosłych. Dzieci mogą mieć zapalenie płuc, z wyraźnymi objawami lub bez nich, ból gardła, nadmierne zmęczenie lub biegunkę. Dane amerykańskich Centrów Kontroli i Zapobiegania Chorobom C D C pokazują, że dzieci poniżej drugiego roku życia, cierpiące na otyłość lub przewlekłą chorobą płuc, a także wcześniaki, są bardziej narażone na poważny przebieg COVID dziewiętnaście, wymagający pobytu w szpitalu. Oprócz tego młodsze dzieci wydają się być najbardziej podatne na wieloukładowy zespół zapalny, inaczej M I S C lub P I S M, czyli poważne powikłanie występujące kilka tygodni po zakażeniu COVID dziewiętnaście. P I M S wynika z niekontrolowanej i nadmiernej aktywacji układu immunologicznego i może przebiegać łagodnie lub ciężko. Jego charakterystyczne objawy to między innymi zapalenie ogólnoustrojowe z gorączką, bólem brzucha, wymiotami, biegunką i zapaleniem spojówek.
Naukowcy zwracają uwagę na fakt, że ze względu na stosunkowo małą liczbę wykonywanych u dzieci testów, nie jest znana dokładna liczba chorujących na P I M S. Z analiz prowadzonych we Francji wynika, że na dziesięć tysięcy dzieci zakażonych SARS-CoV dwa P I M S diagnozuje się u dwojga dzieci. Zauważono również różną liczbę zachorowań na P I M S w różnych szerokościach geograficznych, z największą liczbą w południowej Azji i w Ameryce Łacińskiej. Według danych udostępnionych przez Centra Kontroli i Zapobiegania Chorobom połowa przypadków P I M S dotyczyła osób w wieku od pięciu do trzynastu lat, a u dwóch trzecich dzieci dotkniętych P I M S objawy utrzymują się ponad sześćdziesiąt dni po postawieniu diagnozy.